Moi drodzy, dzisiejszy odcinek poprowadzę ja, bo Tomasz jest bardzo zajęty.
Witajcie moi drodzy, pozdrawiam was z lewej strony mocy, a konkretnie to z lewego pasa podedynburskich dróg, którymi to wraz z Olgą i Anią udajemy się obecnie na północ Szkocji. Trochę bezceremonialnie pozostawiamy Edynburg za sobą, ale to tylko dlatego, że mamy nadzieję, że wrócimy tu jeszcze kiedyś po to, aby nagrać z Edynburga bardziej szczegółową relację. Północ Szkocji, czyli Highlands, to być może taki obszar, który jest nie dla turystów początkujących, ale my już do takich się nie zaliczamy i podobno ludzie dzielą się na osoby, które kochają morze lub kochają góry. W szkockich Highlands nie trzeba wybierać, ponieważ góry są nad morzem. Ta dramaturgia krajobrazu jest absolutnie poruszająca. Ja na razie już w naszym Opelku muszę przyzwyczaić się do warunków, które stawiają brytyjskie szosy, czyli jadę z samochodem, jadę samochodem z kierownicą po złej stronie, jadąc po złej stronie drogi i kiedy wjeżdżam na rondo, muszę kręcić w złą stronę. Za każdym razem, kiedy to przeżywam, a przeżywałem już to nie jeden raz, jest to pewne wyzwanie. Tak to już jest, wszystko na odwrót, to jest też urok Wielkiej Brytanii, także jest to taki, powiedzmy, smaczek, który myślę, że każdemu mógłby się spodobać. Moi drodzy, przed nami dużo bardzo interesujących przygód i mam nadzieję, że zobaczymy rzeczy, które będą zapierające dech w piersiach i że sprawią Wam one wielką przyjemność, a my zrobimy wszystko, żeby ukazać je w sposób ciekawy. Ja dzisiaj, przyleciawszy tutaj samolotem prosto z Poznania, jestem, powiedzmy, takim gościem, który uknął taki mikroplanik. W ogóle to był pierwszy lot naszej córeczki Ani, która ma jedenaście miesięcy. Poradziła sobie doskonale, z czego się bardzo cieszymy, ponieważ no, ten pierwszy lot, ta zmiana ciśnienia, to zawsze jest takie wyzwanie dla rodziców, którzy oczywiście obawiają się tego, czy dzieci poradzą sobie z tym bez problemu. Ania przez większość czasu spała, także było wspaniale. W tym sezonie mamy już zaliczony wyjazd do Chorwacji samochodem, mamy już zaliczony rejs jachtem, kilkudniowy rejs jachtem po Bałtyku i teraz lot samolotem. Jechaliśmy już raz bryczką i także S K M-ką z Gdańska, przepraszam, z Gdyni do Gdańska, także można powiedzieć, że Ania realizuje w pierwszym roku życia plan transportu komodalnego, stosując i łącząc zamiennie różne środki transportu. Dobra, zostawię te głupotki, które wam tutaj opowiadam, żeby powiedzieć jeszcze tylko, że przyjechałem tutaj na takim troszeczkę patencie, A ten patent polega na tym, że jeszcze rano będąc w domu i mając dostęp do żelazka, który zaraz utracę, pomyślałem sobie, a dobra tam, to daj no tę koszulę, daj no tę muszkę i tę tweedową marynarkę w kolorze jakże popularnym i lubianym przez mężczyzn, czyli łososiowym, który gdzieś tam graniczy z różami i pomarańczami. Ale noszę tę marynarkę z wielką przyjemnością i ten oto tweed Holland and Sherry i niezwykłą marynarkę, bo to krój na sześć guzików, zabiorę zaraz do jej ojczyzny, do Szkocji i zabiorę ją także na wyspę Harris i Lewis, gdzie Harris Tweed jest przędzony. Także, moi drodzy, przepraszam, on jest oczywiście tkany. Reklama popcornu, ujęcie próbne numer jeden. Zaczynamy akcję. Moi drodzy, takie są plany. Mam nadzieję, że dla Was ta historia też jest ciekawa. Jesteśmy dosłownie kilka minut od Edynburga. Już zaliczyliśmy pierwsze pole z owieczkami, więc wiemy, że jesteśmy w Szkocji i wiemy, że przed nami cudowne, cudowne przeżycia. No i tak zaczyna się kolejny dzień. Wczoraj miałem wielkie blogowe i vlogowe aspiracje, ale okazało się, że wizyta w Lindores Abbey, która będzie kolejnym odcinkiem, osobnym odcinkiem na kanale, zamiast e, takiej planowanej półtorej godzinki zajęła nam godzin sześć. Ale przynajmniej dowiedziałem się wszystkiego, co trzeba i będę mógł Wam to przekazać w sposób, mam nadzieję, maksymalnie obrazowy. Dzisiaj już tutaj po nocy w hotelu. Trochę ubolewam, że nie pokazałem Wam hotelu, bo był rzeczywiście taki mocno drewniano-tartanowy. Zobaczyłem tam nawet jeden herb klanu z dzikiem w herbie, także <laughs> mówię, nasi tu byli. Natomiast no jednak w tej chwili hotele są tak COVID protected, że trzeba się poruszać wszędzie, absolutnie wszędzie. W maseczce jest to monitorowane, tak oczywiście na miękko, ale jednak jest, więc tam nie za bardzo może były możliwości, żeby coś fajnego pokazać. No ale dobra, nieważne, moi drodzy. Teraz spotkaliśmy się z Mariuszem z Kliki Dzika i jedziemy nad Loch Ness, bo słyszeliśmy, że tam jest jakiś potwór, którego nie mogą złapać od lat, więc pomożemy. Później ruszamy dalej na północ i przed nami kilka takich miejsc spektakularnych, więc mam nadzieję, że uraczymy w końcu swoje oczy jakąś dramaturgią krajobrazu, bo wczoraj ta droga szybkiego ruchu pozwoliła na szybki ruch, ale trochę pozostawiła niedosyt krajobrazowy, więc ten pierwszy dzień taki niech będzie już dojazdowy, a teraz już mam nadzieję, że będzie samo mięso. Reklama popcornu, ujęcie próbne numer dwa.
Witajcie moi drodzy, pozdrawiamy klikę dzika z brzegów jeziora Loch Ness, a raczej trzeba by powiedzieć, Mariusz, z brzegów Loch Ness, nie? No bo Loch to jezioro.
Zgadza się. Loch to jezioro, zgadza się. Szukamy potwora.
Dokładnie, słuchajcie, tak, dwa dziki już przyszły, Mariusz z kliki i ja dostaliśmy informację, że podobno tu jest jakiś duży węgorz i od lat wszyscy go biorą za potwora, więc ja wskakuję do wody, a Mariusz buduje wędzarnię i wieczorem powinniście słyszeć o nas w B B C, <laughs> że sprawa jest rozwiązana.
Dziki dwa już są. <laughs> Zgadza się.
Słuchajcie, jesteśmy już tutaj niedaleko Inverness, czyli na, można powiedzieć, takich wrotach do Highlands chyba w Szkocji, nie?
Stolica, stolica Highlandów.
Tak, to Mariusz akurat mieszka w Inverness, także przy okazji mojej wizyty, która tam gdzieś się pojawiła w social mediach, mieliśmy okazję się spotkać. Mariusz, Inverness to jest ile mieszkańców?
Około siedemdziesiąt tysięcy, z czego jakieś pięć tysięcy to, to Polacy, nasi rodacy.
Czyli nawet można by powiedzieć dużo pewniej niż nasi tu byli. <laughs> Można spokojnie mówić, że nasi tu są. Ja akurat w hotelu nie spotkałem się z nikim z Polski, ani wśród gości, ani wśród obsługi, ale może jeszcze będę miał okazję użyć.
Myślę, że na pewno.
Tak, tam z tyłu dobiega płacz małej Anny, której pewnie mama nie pozwoliła złapać kaczki albo coś takiego, nie wiadomo. W każdym razie, moi drodzy, mamy takie tutaj miłe przedpołudnie właśnie nad brzegami tego wspaniałego, wspaniałego jeziora, które robi duże wrażenie. Mariuszowi trochę zazdroszczę, bo ma je na co dzień, także jest to przyjemne, a tutaj dla takiego turysty jak ja, no to bycie tutaj to jest w ogóle świetna sprawa. No a Mariusz, jeszcze chciałem zapytać o jedną rzecz, myślę, że to ludzi na klice też interesuje, bo ja tutaj oczywiście przyjechałem dla widoków, już to powiem w tajemnicy, jeszcze mówię na vlogu, ale wiecie, że zostałem wielkim, wielkim turbofanem H D R-u, co jest solą w oku wszystkich fotografów. Natomiast Szkocja, widzicie te chmury tam w tle, to jest cudowne do H D R-u. Będę miał za ten H D R dużo lajków, chociaż on jest on skandaliczną chałturą, powiedziałbym tutaj, jeśli chodzi o obróbkę zdjęć.
Zgadza się.
Natomiast piękne widoki to jest jeden temat, ale przed chwilą <laughs> Mariusz tak powiedział, o patrz, tam już pada. <laughs> Jest sierpień, jest ogólnie zimno, chętnie bym założył kurtkę. Jak dużo tu pada, Mariusz? Cały czas, trochę, często, gęsto?
To znaczy, oczywiście częściej niż świeci słońce, bym powiedział, chociaż pogoda zmienia się z minuty na minutę i nigdy nie można przewidzieć, myślę, pogody, nie ma co planować specjalnie.
No ale <laughs> jak tutaj przychodziliśmy, akurat chyba był jakiś trening takich, nie wiem, czy triatloni-, triatlonistów, czy osób, które pływały w, właśnie, to się nazywa pamelka, nie? Ten taki pływaczek i tam pianka, albo jeden gość był bez pianki. I Mariusz mówi, raz tu widziałem gościa, który się kąpał tak naprawdę, nie? <laughs> Więc jesteś nad jeziorem albo nad morzem, ale możesz tylko popatrzeć. No to tej, tej ciepłoty tu nie ma, tak? Czy...
No nie, nie ma. Jeziora zazwyczaj, czyli loch, e, lochs, mają Zazwyczaj temperatura około dwóch do trzech stopni przez cały rok, więc no, no nie jest to zbyt, zbyt dobra temperatura. Może czasami, jeśli mamy dość ciepłe lato, temperatura wzrasta do około dziesięciu. E, pamiętam tylko jedno lato, jestem w Szkocji od siedmiu lat, e, że wody w jeziorach naprawdę były dość ciepłe i było można z przyjemnością się wykąpać.
Wejść do kolan.
Tak samo w morzu, także jak najbardziej, tak, jak najbardziej i wody są piękne, czyste, pływają delfiny, orki, także super.
<laughs> Tak? Można tu się wykąpać w morzu? Są takie momenty? No i właśnie to, to jest to, co trzeba sobie wyważyć, nie? No bo może ciężko się wykąpać, bo dwa razy dziennie będzie padać, ale nie wszędzie pływają delfiny i orki i...
Na wyciągnięcie ręki. Akurat mieszkam w takim miejscu, że moje okna wychodzą na, na port e, i tam wielokrotnie widziałem właśnie delfiny, także
Tak. Słuchaj, długo tak będziesz opowiadał i będziesz miał nowego sąsiada z brodą po prostu.
dobra, <laughs> zapraszam.
Słuchajcie, jest absolutne szaleństwo dla wszystkich osób, które uwielbiają właśnie widoki, nietypowe miejsca, oczywiście whisky też. Ja wczoraj byłem w Lindores Abbey, mijałem też Dalwhinnie w drodze do Inverness, także są tutaj też, mijałem Pitlochry, także tam Blair Atholl można też odwiedzić, no yy, dokładnie, więc tak, więc jakby są możliwości.
Dalwhinnie przy samej drodze.
Jeśli nie jesteście osobami, które tylko lubią japonki, shorty i t-shirt, no to to może być miejsce dla was, możecie wziąć pod uwagę. Też jest taka zaleta, że w Highlands naprawdę dużo, dużo przestrzeni, więc w tej chwili te tematy covidowe, oczywiście restrykcje są mocne w Wielkiej Brytanii, nie? Że ta w, we, w pomieszczeniach maseczka jest naprawdę egzekwowana.
Tak, zgadza się, w tym momencie tak.
Natomiast też nie jest tak, żeby tutaj było gdzieś jakoś super dużo ludzi. Jak widzicie, Loch Ness, miejscówka znana na całym świecie, a jest tu w tej chwili Mariusz, ja, Olga i Ania i parę kaczek. Także tak to wygląda. Moi drodzy, przesyłamy pozdrowienia od dzików do dzików, można powiedzieć, albo od dzików i sarenek do dzików i sarenek. Pozdrawiamy was serdecznie. Dzięki za to, że jesteście. Jak widzicie, Klika Dzika to jest więcej niż tylko jakiś tam cyfrowy twór w internecie. Jesteśmy nie tylko lajkami w necie, ale też prawdziwymi ludźmi i jak widzicie, to, to może też owocować prawdziwymi spotkaniami i miłymi chwilami spędzonymi w ciekawych miejscach. Serdeczne pozdrowienia. Więcej ze Szkocji niebawem.
Trzymajcie się, pozdrawiamy.
Cześć! A lubisz brodę taty? Lubisz? No to dobrze. No i przechadzamy się rodzinnie brzegami jeziora Loch Ness. Mariusz już pojechał, jesteśmy tu od godziny. Ile razy padało, Olga? Już? Dwa? Trzy?
Myślę, że więcej.
Słuchajcie, przecieranie się nieba tutaj jest, zresztą widzicie za mną następna czarna chmura. Pewnie trochę tutaj jakaś mrzaweczka się pojawi, ale Ola, powiedz, że my jesteśmy na to odporni, prawda? My lubimy takie lato.
Tak, zdecydowanie.
Ale szczerze, wzięłaś bikini z domu?
E, tym razem nie.
Tym razem nie. Kiedy pierwszy raz tu byliśmy, Olga wzięła strój kąpielowy, z czego do dzisiaj się.
Na wszelki wypadek.
<laughs> No tak. I był taką świetną podszewką do walizki albo tam czegoś, bo tak to już jest. Słuchajcie,
Ja pamiętam, jak wracaliśmy, to e, zapytałeś, czy nie chcemy przedłużyć wakacji i pojechać trochę bardziej na południe, żeby się <laughs> ogrzeć.
no powiem wam, to już jest crazy pomysł, bo nawet sprawdzałem na mapie, czy nie warto było jechać przez południe Francji, ale Nie warto, samochodem, za daleko.
<laughs>
W każdym razie nie jest tak, że nie jesteśmy gotowi na to, co tutaj się dzieje. Jesteśmy jak najbardziej gotowi i wiemy, że to są wakacje widokowe, a nie temperaturowe, więc jest to, powiedziałbym, coś, co jak najbardziej akceptujemy.
Moi drodzy.
Co? <laughs> Słuchajcie, ja się z tego śmieję, bo ja proszę, błagam, nakłaniam Olgę od nie wiem kiedy, żeby coś ze mną nagrała, żeby chociaż jakieś tam dorzuciła trzy grosze i Olga mówi, nie, tam rób tam swoje, mnie to nie interesuje, a tutaj <laughs> natomiast teraz... No dobra, dobra, dobra.
I teraz W D W Z.
W D i W Z.
<laughs>
Tak. O nie, wyszło słońce. Jak mi gorąco.
Idziemy się kąpać?
Muszę chyba zdjąć marynarkę, zaraz zapocę się na śmierć. Wody. Wody.
Moi drodzy, dzisiejszy odcinek poprowadzę ja, bo Tomasz jest bardzo zajęty.
Cześć! Moi drodzy, opowiem wam trochę o moim planie ubraniowym na ten wyjazd, bo jeśli chcesz być stylowym gościem, a jedziesz na kilkanaście dni, no u nas dobra, jedenaście, no kilkanaście, jedenaście dni jedziesz całą rodzinką, no to niestety, ale nie ma się co oszukiwać, że dużą część bagażu zajmą pieluchy, jeśli masz małą córeczkę. Więc będąc właścicielem Miler Menswear nie mogę być jak Mark Zuckerberg i nosić tylko jednego t-shirtu i jeansów, które tylko wymieniam, więc mam taki game plan niewiele bardziej złożony. To znaczy, że wczoraj wystąpiłem przed wami w koszuli, bo mogłem, bo jeszcze ją wyprasowałem w domu przed tym, jak wsiadłem do samolotu. Natomiast dzisiaj już przechodzę na mój znany system ubraniowy, czyli golfy z wełny merynosowej od Miler Menswear, które to sprawiają się, sprawdzają się doskonale, ponieważ kiedy nałożę je na swoje smukłe i wrzecionowate ciało, to w ogóle nie muszę ich prasować, ponieważ opinają je bez problemu. Zabrałem zatem ze sobą kilka golfów, planuję nosić tak mniej więcej dwa razy każdy.
I będę łączył je z trzema marynarkami, to wszystko. Moim, nazwijmy to, zegarkiem wyjazdowym, chciałem powiedzieć oficjalnym zegarkiem wyjazdowym, ale nie jest to oficjalny zegarek wyjazdowy, ponieważ no tutaj nie, nie noszę go we współpracy z marką. Owszem, dostałem go kiedyś od marki do recenzji, ale polubiłem, więc noszę. To jest Victorinox Mechanical. Wczoraj nosiłem go do koszuli i być może, nie wiem, sami powiedzcie, czy w poprzednich ujęciach uderzyło to was, bo mnie to trochę uderzyło, kiedy zobaczyłem te ujęcia. Ten zegarek ma za dużą kopertę, żeby nosić ją z mankietem koszuli, przez co no po prostu nie prezentował się tak, jakbym sobie życzył. Do takiej właśnie koszulowej tematyki znacznie lepiej wyglądałby zegarek z cięższą kopertą, z tym, że ja mam już jako tutaj stary wygaj, doświadczony dzik podróżniczy, tak to nazwijmy się, dzik morski, dzik podróżniczy, no to jednak mam bardzo złe doświadczenia z zabieraniem więcej niż jednego zegarka w podróż. Zgubiłem w ten sposób Longina Presence, którego bardzo lubiłem i od tego czasu wybieram tylko jeden zegarek w każdą podróż. I cóż, no i ten zegarek nie sprawdza się z koszulą, ale za to z golfami mam nadzieję sprawdzi się bardzo dobrze. Ten drewniany pasek pasuje do tweedów, a ta tutaj taka powiedzmy militarno-wojskowa stylistyka wydaje mi się, że dobrze pasuje do szkockich gór. Oczywiście gdybym był na łodzi jachtem, to wybrałbym coś bardziej nautycznego, natomiast tutaj jako tym razem górski szczur lądowy noszę takie właśnie tematy. Także to jest moja koncepcja. Mam też fryzurę, nazwałbym tę fryzurę fryzurą z second handu, moi drodzy, ponieważ e, nie wiem, może tego, może Olga będzie mnie zła, że gadam takie rzeczy, ale dobra już, słuchajcie, no wczoraj jeszcze sobie fryzurę ułożyłem tak jak trzeba. No i okazało się, że po przebudzeniu ta fryzura, powiedzmy, trzyma się tak mniej więcej w trzech piątych <laughs> tego, jak ułożyłem ją wcześniej, więc mówię, dobra, skoro się trzyma na trzy piąte, to ją zostawiam. I mam taką właśnie lekko przechodzoną tę fryzurkę, no ale nie ma się co oszukiwać, że tutaj pokazywałem wam ostatnio, jak układać włosy na freestyler, na pomadę, na suszarkę ze szczotką. Oczywiście szczotkę mam i planuję jej używać, ale no nie będę tutaj tańcował z żadnymi suszarkami ani innymi gadżetami, także nie ma co tutaj czarować. Generalnie kaszkiet jest moją fryzurą na, te, na ten właśnie wyjazd i myślę, że to się sprawdzi dobrze, tak jak sprawdziło się ostatnio. Nikt nie zwrócił nawet uwagi na to, że w szkockim sezonie w pierwszej części głównie poruszam się właśnie w kaszkiecie, dlatego że układanie włosów na wyjeździe nie jest takie proste, moi drodzy. Ja wiem, że gadam takie może głupotki, w ogóle ktoś mógł pomyśleć, co on gada, co on w ogóle opowiada za bzdury, albo co mnie to obchodzi, albo w ogóle co goś ma za dziwny problem, ale tak to już jest, że jeśli chcecie pojechać na północ Szkocji i chcecie, żeby to był wyjazd przyjemny, a do tego chcecie, no ja akurat chcę, mam taką i potrzebę, i pracę, i część jakiejś takiej wewnętrznej chęci, chciałbym mieć stamtąd dobre ujęcia, dobre wideo, chciałbym mieć zdjęcia, które dobrze wyglądają, które są świetną pamiątką, bo nie ma się co, co oszukiwać. Dobre zdjęcie to dobra pamiątka. No to wtedy trzeba po prostu trochę o ten wygląd jakoś tam dbać, a ponieważ jak jesteś na północy Szkocji, to to dbanie być może nie należy do rzeczy najprostszych, Więc no cóż, no to, to trochę trzeba o to dbać i tutaj już na północy Szkocji, gdzie rzeczywiście nie ma sklepów aż tak dużo, nie jest wszędzie tak jak w dużym mieście, więc no dobrze jest to przemyśleć. Tyle w temacie, trochę takie powiedzmy komentarze oboczności, ale wiem, że dla wielu dzików, którzy też chcą jakąś tam stylowość utrzymywać w różnych warunkach, może ten wywód się przydać, więc dziękuję Wam za to, że go wysłuchaliście. Chciałbym teraz na Was spojrzeć i się uśmiechnąć, ale droga jest znowu tak wąska, że muszę tutaj na nią spoglądać. Muszę utrzymywać dystans odpowiedni. Pamiętajcie, zawsze jest plus pięć punktów za ominięcie rowerzysty. Nie zawsze się udaje, no. Tak to jest. Dobra, Ola, nie patrz tak na mnie, utniemy tę setkę. Tu nie musi wszystko wejść. To nie jest tak, że wszystko, co powiedziałem, będzie na wideo. Niektóre rzeczy, jak powiesz, kochanie, ale tego nie możesz puścić, bo po prostu to jest kompromitacja dla całej rodziny. No to ja może je wytnę wtedy. No zobaczymy.
To poproszę.
No, no dobrze. W drodze z Inverness do Thurso zatrzymaliśmy się w miejscowości Dornoch, co warto zrobić, bo jest bardzo urokliwa. Przy głównej ulicy dwa najważniejsze landmarki, czy najważniejsze budowle tego miasteczka to widoczna za mną katedra i widoczny, czy stojący po drugiej stronie ulicy zamek, który dzisiaj jest hotelem i znajduje się w nim bardzo popularny bar z whisky, więc jeśli ktoś może, ja nie mogę, bo prowadzę, ale jeśli byłoby inaczej, na pewno jest się tutaj czego napić. Miejscowość jest maleńka, ale ma wiele, wiele takich smaczków, które są bardzo szkockie. Dzisiaj jest sobota, więc większość rzeczy jest tutaj niestety zamknięta, ale i tak miła przechadzka sprawia dużo radości, pokazuje bez wątpienia już tę brytyjskość. No i do tego trzeba powiedzieć, że kawałek za centrum lokalne pole golfowe to pole golfowe, które uznawane jest za jedno z najlepszych na całym świecie. Więc nawet jeśli nie jesteście fanami golfa, tak jak my, bo nie wiemy, czy nie jesteśmy fanami, bo nie umiemy grać, ale pojechaliśmy pole zobaczyć, bo naprawdę robi wielkie wrażenie i tak pięknych zielonych trawników, no to chyba jeszcze nie widziałem. Ania w Szkocji jest małą owieczką, więc oprócz tutaj odpowiedniej wełnianej stylistyki ma też niewiarygodnie słodkie owieczkowe buciki do tej stylistyki, które kupiłem jej na Aili i przypuszczam, że są z Chin, ale to są tylko moje przypuszczenia. Reklama popcornu, ujęcie próbne numer trzy.
No więc jedziemy sobie A dziewięć na północ w kierunku Thurso. Dobrodziejstw jest dużo, ale trzeba wybierać. Właśnie z pewnym takim małym bólem serca minęliśmy destylarnię Dalmore, do której nie wjechaliśmy z uwagi na to, że czas nas goni, a plan jest gęsty. Na tej samej trasie jest jeszcze Clynelish, Brora, Old Pulteney, także no zobaczymy, jak dzień się ułoży. Natomiast muszę wam powiedzieć, że A dziewięć to mam nadzieję, że po Thurso już nie zobaczymy więcej tak ruchliwych dróg, tylko oczywiście celujemy w jednopasmowe szosy z mijankami i piękne widoki. Tutaj oczywiście ruch jest bardzo duży, mnóstwo aut, zarówno w kierunku północnym, jak i południowym, ale my już wiemy, że minęliśmy Inverness, minęliśmy bramy do Highlands i za chwilę wjeżdżamy w góry, więc wszystko w porządku. Reklama popcornu, ujęcie próbne numer dziewięćset czterdzieści dwa. Jest! No i w końcu, moi drodzy, dotarliśmy na Dunnet Head. Przepiękna latarnia morska, najbardziej na północ wysunięty ląd Szkocji, a zatem i Wielkiej Brytanii. Dalej już tylko Orkady i Szetlandy. To jest bardzo przyjemne <laughs> miejsce. Osiągnięcie, nie wiem, nietrudne do zdobycia, ale dając takie sens spełnienia, takie poczucie zadowolenia. Ja właśnie takie poczucie mam. Olga musiała na chwilkę zająć się Anią, więc nie może się tutaj z wami pożegnać w tym odcinku, a ja żegnam się pięknie, kłaniam się i zapraszam do kolejnego odcinka, w którym pokażę wam widoki naprawdę powalające w północno-zachodniej Szkocji. Pokonamy następnym odcinkiem jeden z najpiękniejszych obszarów tego kraju, więc mam nadzieję, że będzie to ciekawe. Wciśnijcie także przycisk subskrybuj po to, aby nie zapomnieć, nie przegapić kolejnych odcinków, które na moim kanale pojawiają się regularnie. Wchodźcie także na Face'a i na Insta, a kiedy będziecie na Fejsie, wpiszcie tam nazwę Klika Dzika, gdzie dziki i sarenki codziennie dyskutują na temat stylu życia współczesnego faceta. Tymczasem żegnam się z wami klasycznie W D I D Z, czyli wielkie dzięki i do zobaczenia!